Cześć, witam Was serdecznie na podwórku przy torach. Żeby dalej kontynuować e, cokolwiek przy tym busie, to przede wszystkim muszę tutaj wjechać do tego garażu. A się nie mieszczę ze względu na to, że e, przykręcony jest ten panel, jest to okno dachowe tutaj na górze. Jak oglądacie mnie regularnie, to na pewno wiecie, że już jedno takie rozbiłem przez e, próbę wjazdu do tego garażu. Tak jak widać, ta brama jest pochyła i wydaje mi się, jeśli by udało się to wyprostować i zrobić na takiej wysokości, jak jest przynajmniej tutaj wewnątrz, to bym prawdopodobnie wjechał tym samochodem, ale muszę to dokładnie zmierzyć. No, żeby to zmierzyć, to najlepiej będzie tu podjechać i zobaczyć, ile brakuje. Tylko muszę być ostrożnym, żebym nie rozbił kolejnego okna. Ciężko się patrzy z tak miejsca kierowcy. No to już widać, że na pewno by nie przeszło przez, przez tutaj ten zamek. No i tam jest faktycznie ta brama na równo. Muszę wejść po drabince i zobaczyć, ile tego tam brakuje. Dobra, nie wiem, czy to widać na kamerze, ale tak jakbym podniósł jeszcze wyżej tą bramę, to być może, że okno dachowe przeszłoby już tutaj na styk, ale niestety panel jest wyżej i panel już raczej by nie przeszedł. Muszę dokładnie zmierzyć, ile tutaj potrzebuję jeszcze miejsca. Brakuje niewiele, ale jednak zastanawiałem się, jak przerobić tą bramę, żeby można było tu wjechać bez jakichś wielkich konstrukcyjnych rewolucji. Myślałem pierwotnie, żeby tutaj odkręcić to mocowanie do tej bramy, przedłużyć ten element albo robić go po prostu przestawianym, żeby uniosła się ta brama wyżej i najlepiej, żeby uniosła się nad tą krawędź. W tym celu bym musiał tutaj przerobić znowu tą szynę, po której jeździ to kółko, przedłużyć ją, żeby to kółko mogło się przesunąć, żeby cała brama mogła się przesuwać dalej, przez co przejechałaby tutaj głębiej i można by było ją unieść do góry, ale wydaje mi się, że Będzie to zbyt skomplikowane. W końcu spadnie mi ta brama jeszcze na samochód, bo raczej nie jest to lekkie. Jest ciężkie, odczuwa się ciężkie, jak się już podnosi ją do góry. No i tak myślę nad jeszcze takim planem awaryjnym, bardzo prostym, założyć po prostu koło mniejszej średnicy felgi i spuścić całkowicie powietrze. Może to by dało mi kilka centymetrów. Pytanie, czy będzie to wystarczające, żeby tu wjechać. No ale nie mam innego wyjścia, bo nawet jeśli chciałbym w okresie zimowym chociażby zrobić takie rzeczy, jak tutaj te nierówności, już nawet nie mówię o lakierowaniu, bo tak jeśli będzie zimno, tutaj garaż nie jest na stałe ogrzewany, to nie jest to wskazane, ale chociażby to oczyścić, jakoś tam zabezpieczyć już, żeby było zrobione, to pasowałoby, żebym go miał wewnątrz, bo tutaj cały czas pada deszcz, nie ma żadnej, żadnej wiaty, żadnego dachu. Więc zobaczę, zmienię to jedno koło, spuszczę powietrze i zobaczę, jaki będzie efekt. Teraz przez tą ławkę, którą tutaj wniosłem, zrobiło mi się znowu w garażu ciasno. Drugi raz też nie kupiłbym tego klucza udarowego, pneumatycznego. Miała być to alternatywa dla mojego klucza elektrycznego, kiedy kupiłem sprężarkę. No a używany, ale po prostu jest tak słaby, że no, nie radzi sobie z odkręceniem kół. Do jakichś tam drobniejszych projektów może jak ktoś nie robi, głównie przy kołach się używa, tak, przy zawieszeniu, ale to jest po prostu do niczego niepotrzebne, też bym tego nie kupił.
No dobrze, zobaczmy, ile to opadnie. Może trochę opadło. Jest niżej, ale chyba nie na tyle. Okej. Czyli jeśli to nic nie pomoże, to spuszczanie z przodu i wymiana kół nic nie pomoże, bo i tak przednie koła będą tutaj na zewnątrz. Spróbujemy. Jeśli już, to na milimetry. No słuchajcie, dosłownie na milimetry. No brakuje tu pół, z pół centymetra, żeby wjechać. Okno przeszło, bym musiał zdemontować tą klamkę, która jest tutaj. Dalej by to przeszło, bo ta brama idzie w górę tutaj. Czym dalej, tym podnosi się. No ale normalnie nie przejdzie panel. Kurczę, tak niewiele brakuje. Naprawdę milimetry. Wystarczyłoby, żeby uniosło się to tyle, ile jest tu przestrzeni jeszcze nad, nad bramą do tego, do tej beleczki tam. Hm.
No nie wiem. Tam jest chyba z drugiej strony trochę wyżej, więc nie za bardzo. Muszę przemyśleć to wszystko, jak to rozwiązać. Tak jak widać, bardzo skomplikowała się pogoda. Pierwszy śnieg tej zimy. Także już nie ma szans, żeby cokolwiek porobić przy tym samochodzie na zewnątrz. Z tym garażem niestety nic nie zrobiłem, bo no, jest to za bardzo skomplikowana sprawa, by trzeba było tutaj wycinać elementy konstrukcyjne. Za bardzo nie mam na to czasu i chęci. Myślę nad tym, żeby zrobić ewentualnie tu jakieś zadaszenie, taką prostą wiatę i może to by coś pomogło, żeby coś przy nim jeszcze pogrzebać. Jeśli macie jakieś pomysły, to chętnie wysłucham, piszcie w komentarzach. Wspierajcie kanał, bo to jest bardzo ważne. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Myślę, że będą jeszcze fajne filmy, więc warto oglądać. Do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się, cześć.